Bo to tak jest. Trafia się kurwa sama wódka, to co piszą? Chlej, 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 chlej wódkę. A jak się trafia same pudło? Co piszą?
Oszukuję.
Oszukujesz! Chuj!
Moja grucha to mój cały świat, gdy ją walę, to ubywa lat, nie chcę zmian.
Gnój! Śmieć jebany! Oszukujesz, skurwysyn! Pokaż koło!
Odejdźcie precz, dziewuchy, moim życiem jest walenie.
Pokaż! Koło na magnesach!
Dobra, dzięki za piątkę, ale...
Koło za magnesem, tak kurwa!
Dzięki ci za 5 złotych.
Trafia się sama wódka. Dobrze, fajnie! Uuu, super! Trafia się sama wódka, fajnie! A trafia się same pudło?
Oszukane na pewno mają jakieś magnesy.
Oszukane, kurwa, magnesy. Pokaż koło, pokaż koło. Nie, on...
Ona ma przycisk.
Tak, ona ma przycisk, ona ręką zatrzymuje. Chuj, że ręka przy dupie. Nie.
Mam jeszcze specjalnie tak ręce, no.
Ona zatrzymuje tak, ona zatrzymuje tak. Kurwa, no. Mhm. Tak, nie, przepraszam, kurwa, dobra. Nie zatrzymuję, okej.
Ale przycisk ma.
Nie, zamiast wódki piję wodę. Tak, biorę kurwa łyżkę, nalewam wódki, kurwa. Wódka się pali, tak.
Ale to nic, że jak przychodzisz na live'a, to masz pokazane, że jest nieotwarte i... To nic.
Klepię łokciem, kurwa, tak. Nic, kurwa, tam chuj.
Na pewno wodę ma.
Tak, wodę piję, kurwa. Podpalam łyżkę wódki, pali się, kurwa, niebieskim ogniem, czyli to jest wódka.
Moja grucha to mój cały świat, gdy ją walę, to ubywa lat, nie chcę zmian.
Ale nie, oszukuję, gnój jebany, frajer jebany. Tak, tak, kurwa, tak.
Odejdźcie precz, dziewuchy, moim życiem jest walenie.
Dobrze. Fajne podejście w chuj, nie?
Wojtek wpłacił 10 zł. Sorry, że się wtrącam, ale Góral dla mnie jesteś moim ziomkiem, daj moda, bo takich jak ty się szanuje i chcę być w twoim team.
Oszukuję. Polej, kurwa, wódki do łyżki. Podpalę. Wódka się pali?
Moja grucha to mój cały świat, gdy ją walę, to ubywa lat.
Pali. Woda? Nie. Proste. Pokazałem.
Dzięki za 5 złotych.
Paliło się, paliło. Wszystko. Powinno wystarczyć. Nie. Nie. Grzesiu oszukuje, tak, kurwa. Grzesiu, kurwa, co wieczór w sobotę, w piątek też i w niedzielę odpala live'a, bo chce wam pomóc, kurwa, bo życie jest chujowe. Ludzie są wkurwieni. Życie polskie jest zjebane. Chcę poprawiać ludziom humor.
Moja grucha to mój cały świat, gdy ją walę, to ubywa lat, nie chcę zmian.
Nie można! Bo i tak będę chuj. I tak będę chuj, kurwa. Kawał gnoja będę.
Odejdźcie precz, dziewuchy, moim życiem jest walenie.